Yy, Tomek, pierwszy twój zjazd w życiu w ogóle na śniegu.
Jako pierwszy
Prawie się przed sekundą o tym dowiedziałem i to zrobiłeś na trajku.
Yy, powiem, czerwona trasa, dojechałem tam, yy, majtki pełne, ale zjechałem.
Mów! <laughs> Pierwszy raz.
Naprawdę polecam trajka, polecam, polecam, super zabawa.
Ile nauka trwała?
Na... Minuta. Minuta dosłownie, Marek mnie przeszkolił pod wyciągiem przy wyjściu. Na nartach bym nie zjechał, na tym zjechałem, gratuluję.
Nie, nawet niebieskiej byś tam wyjście tysiąc razy.
Świetny pomysł. Dzięki.
Także cieszysz się, super.
Pozdrawiam.
Kurwa mać, super. O, to instruktor twój. Ty muszę ci jakieś papiery teraz wypisać, nie?
Tak, to mój instruktor.
Papiery tak, tak, dokładnie.
No bo co? Bo egzamin zdajesz jako na instruktorski.
Pięć lat na trajku ogólnie nie zmieniam. To jest to.
Nie?
Trajka zakupuję zaraz po przyjeździe do Polski.
<laughs> Zajebiście. Nie no, spokojnie.
I za...
Pamiętaj o jednej rzeczy. Dzisiaj musisz cały czas kontrolować prędkość i się bawić, bo trajk ma, to jest wada trajka, że myślisz, że już jesteś mistrzem świata i tam e, jedziesz, nie, o, dam radę, a ty nie masz automatyzmu jeszcze w ruchach, nie?
Jak we wszystkim.
Kierownica jest nie służy do skręcania, nie wychylamy dupy do tyłu, cały czas mamy ciężar ciała z prostą sylwetką pochyloną i obciążoną kierownicę. I to wszystko.
Dziękuję bardzo.
Jeździmy.
Pozdrawiam.
Tomanek, cieszę się, kurczę.
Super, super zabawa.
Miło było cię spotkać, zajebiście.
Jadę sobie teraz na, na jakiś wyciąg podobno.
No, no.
Prawie za darmo.
Jedziemy, dobra. No, idę z... Nie, do Okrąglaka, ja też idę. Słuchajcie, wieści z krzesła z najbardziej sympatyczną, uśmiechniętą, rozradowaną ekipą Wrocław. Polska.
Dojechaliśmy i
Wrocław
Powiem, jestem
zaczynamy
Trajk.
pierwszy raz.
sezon.
Tak, pierwszy dzień.
Zaczynamy sezon, oglądajcie nas. Jest.
Pierwszy dzień, jedziemy.
Je...
Jedziemy.
Jestem pierwszy raz na trajku, pierwszy dzień, polecam, kupujcie.
Tutaj Tomanek pierwszy raz na trajku, nie?
Zajebist, zaje fajna robota i zabawa.
Ale żeby tradycji stało się zadość, tam na końcu następca Stiga w czarnym kasku. Jancio z Tarnobrzegu, także tutaj Wrocław i Tarnobrzeg. Także słuchajcie, jesteśmy przeszczęśliwi.
Pozdrawiamy, super.
Jaka pogoda?
Słaba.
Słaba, nie?
Nie, słońce świeci, opalamy się, beznadziejna.
No, patrzcie, taka jest pogoda.
Jedziemy na czarną trasę.
Taka jest pogoda.
Mam nadzieję, że z tej góry nie zjeżdżamy. <laughs> Tak?
Ej, właśnie
Zajebiście, także ekipa dojechała, zdrowe chłopaki, lubiące jeździć, lubiące szybko jeździć i wiedzące, o co chodzi w tym sporcie.
Dobra, już nie nakręcaj teraz.
Wszystkiego dobrego.
Teraz przepraszamy.
No, teraz nie nakręcaj Tomciu.